Propaganda zamiast losowania, kabaret. To tylko niektóre komentarze krytykujące W T A za brak promocji i zorganizowania transmisji z gali przed prestiżowym W T A Finals dwa tysiące dwadzieścia cztery w Rijadzie. Raptem kilka dni temu trener Aryny Sabalenki stwierdził, że jedyne, czym się zajmują władze kobiecego tenisa, to zaglądaniem do szatni między innymi Igi Świątek i sprawdzaniem tego, czy płacze. Teraz kibice i eksperci ponownie uderzają w tenisowe władze. Iga Świątek przygotowuje się do pierwszego meczu W T A Finals dwa tysiące dwadzieścia cztery pod okiem nowego trenera, Belga Wima Fissette'a. Jednak zanim dojdzie do spotkań na korcie, we wtorek, dwudziestego dziewiątego października, odbyły się gala i losowanie przed imprezą zwieńczającą sezon. Kibice jednak nie mieli szans śledzenia transmisji na żywo z tego wydarzenia. To zupełna odwrotność tego, co robią władze największych federacji piłkarskich, jak FIFA czy UEFA. Każde losowanie turniejów reprezentacyjnych czy klubowych wiąże się z organizacją wydarzenia z gwiazdami, które transmitowane jest do krajów na całym świecie. Kwestia ta natychmiast wywołała burzę krytycznych komentarzy kibiców i ekspertów, którzy zarzucają tenisowym władzom brak odpowiedniej promocji kobiecego tenisa. Od razu również przypominają się ostatnie słowa trenera Aryny Sabalenki, który uderzył w oficjeli, stając w obronie Igi Świątek. Dalszy ciąg materiału pod wideo to nie fake. Iga Świątek zaprezentowana w Rijadzie jako numer jeden rankingu W T A. Na banerach promujących zmagania również można dostrzec jeden przy nazwisku Polki. Donosi profil z kortu na platformie X, dodając zdjęcie z wtorkowego wieczoru w Rijadzie, podczas którego odbyła się prezentacja zawodniczek. Jakich czasów dożyliśmy, że człowiek tęskni za Cancun? Pisze Dawid Żbik, odnosząc się do ubiegłorocznego turnieju w Meksyku, który był mocno krytykowany między innymi przez złe warunki pogodowe i organizację na ostatnią chwilę. Może i było tak. Ale mieliśmy to, dodaje Żbik, przypominając kultową sesję fotograficzną najlepszych tenisistek świata przed turniejem w Cancun. Czy znów nie streamują losowania jednego z najważniejszych turniejów w roku? To jest przecież kabaret w dzisiejszych czasach. Dodaje Marek Furian, odnosząc się do braku transmisji z wtorkowego wydarzenia, na którym pojawiła się między innymi Iga Świątek. Moment wejścia na scenę przez Igę Świątek, o słabej promocji wspominał ostatnio Gavin McMillan, który jest jednym z kluczowych trenerów Aryny Sabalenki. McMillan nawiązał między innymi do tego, że władze tenisa zajmują się pokazywaniem płaczącej Igi Świątek, a nie promocją swoich zawodniczek, stając przy okazji w obronie drugiej rakiety świata. Iga w U S Open przeżyła bardzo przykrą porażkę z Jessicą Pegulą w ćwierćfinale turnieju. Chciała go wygrać tak samo jak my. Czy naprawdę powinniśmy ją oglądać w szatni? Smutną, w bardzo prywatnym momencie. Chyba nie. Nam rok temu zrobiono to samo.
To bardzo złe, mówi McMillan, te słowa dotyczą Polki, które pokazano w transmisji po meczu z Pegulą. Świątek zamknęła się w strefie rozgrzewkowej, rozciągała się razem z fizjoterapeutą Maciejem Ryszczukiem i wtedy puściły emocje. Nie wiedziała, że podgląda ją kamera, a razem z nią miliony widzów na całym świecie. Uwierz mi, nikt nie szanuje Świątek bardziej niż my w zespole Aryny. Doceniamy wszystko, co robi. I potem ktoś pokazuje taki moment. Widziałeś komentarze pod wideo? Są straszne, negatywne. Ludzie nie mają pojęcia, jak to jest wyjść przed dwadzieścia pięć tysięcy ludzi i przegrać ważny mecz. Nie wiedzą, jakie to uczucie, mówi McMillan i przypomina sytuację sprzed roku. Dajcie im moment w ciszy, samotności, niech przetrawią porażkę. Co na tym zyskujecie? Potrzebujecie dramy, żeby wypromować kobiecy tenis. Jeśli tak, to macie poważny problem. To kiepski marketing, to pokazanie, że Iga jest zwykłym człowiekiem. Ja już o tym wiem, nie muszę oglądać jej łez, dodaje trener Sabalenki, który uderza w tenisowe władze i twardo staje w obronie Igi Świątek. McMillan uważa, że W T A ma duży problem z pomysłem na rozwój. Nie podoba mu się podglądanie zawodniczek w szatni ani podsłuchiwanie trenerów w boksie, nagle dostajemy tam mikrofon. Co to za pomysł? Nie chcę, żeby słuchali tego, co mówię Antonowi. To nie jest wasz biznes. Pokażcie historię zawodniczek. Macie niesamowitą Świątek, Coco, Rybakinę, Arynę, która dużo przeszła. Skupcie się na ich wielkości, a nie na takich dramach. Polka zagra w grupie pomarańczowej wraz z Coco Gauff, Jessicą Pegulą i wspomnianą Krejcikową. Zwłaszcza losowanie z drugiego koszyka przebiegło po jej myśli, bowiem Amerykankę pokonała dziesięć razy w jedenastu wspólnych meczach. W trzecim uniknęła Jeleny Rybakiny, która ma na Polkę sposób i dodatni bilans gier. Z czwartego nie wylosowała Qinwen Zheng, której uległa na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Grupa pomarańczowa, grupa fioletowa, Świątek z Barborą Krejcikową zagra już w niedzielę, trzeciego listopada o trzynastej trzydzieści czasu polskiego. Polka w Rijadzie ma szansę na odbicie pierwszej pozycji w rankingu W T A z rąk Aryny Sabalenki, jednak musi liczyć na potknięcie Białorusinki. Więcej o tym,